Konwalia majowa to piękna bylina kłączowa o cudownym zapachu. Jednak oprócz niewątpliwych zalet posiada również dość istotne wady. Jest silnie trująca i bardzo ekspansywna. Dlatego warto dobrze się zastanowić, zanim posadzimy ją w ogrodzie. Gdzie konwalia się sprawdzi, jak radzić sobie z jej ekspansywnością i jak się z nią obchodzić, żeby nam nie zaszkodziła, opowiem w dzisiejszym filmie. Zapraszam! Konwalia majowa występuje naturalnie w Europie i Azji. Należy do rodziny liliowatych. Najczęściej spotkać ją można w lasach i na polanach. Rośnie w cieniu drzew, bowiem lubi częściowo zacienione miejsca. Dlatego wybierajmy dla niej miejsca półcieniste. Nie powinien być to jednak całkowity głęboki cień, gdyż wtedy może nie kwitnąć. W lekkim nasłonecznieniu również sobie poradzi pod warunkiem, że będziemy ją podlewać. Rezygnujmy raczej z sadzenia ją w pełnym słońcu. Konwalia osiąga około 25 cm wysokości, natomiast bardzo mocno rozrasta się wszerz, poprzez podziemne kłącza. Rozrasta się we wszystkie strony. Dzięki temu świetnie sprawdzi się jako roślina zadarniająca. Jeśli nie chcemy natomiast, żeby za bardzo nam się rozrastała, warto posadzić ją w pojemniku lub zastosować podziemne obrzeża, które zatrzymają jej wzrost. Alternatywą dla sadzenia konwalii w gruncie jest uprawianie ich właśnie w donicach. Na zimę trzeba tylko pamiętać, żeby przenieść te pojemniki do chłodnego pomieszczenia, w którym temperatura nie spada poniżej 0 stopni. Konwalia ma bardzo ładne, błyszczące, ciemnozielone liście. Jesienią przebarwiają się na żółto. Jednak największą jej ozdobą są dzwonkowate, silnie pachnące kwiaty, które pojawiają się w maju. Najczęściej spotykana odmiana konwalii to właśnie konwalia biała. W sprzedaży można spotkać jednak również konwalię majową różową Rosea. Kwiaty te są jasno-różowe z białym obrzeżem na końcach płatków. Pięknie wyglądają i są ciekawą alternatywą właśnie dla konwalii białej. Konwalia majowa świetnie nadaje się na kwiaty cięte. W maju w kwiaciarniach tworzy się z nich małe bukieciki do flakonów. Jeśli dostaniecie taki uroczy bukiecik, to ze względu na silny zapach konwalii nie zostawiajcie wazonów z nimi na noc w sypialni. Żeby konwalia dłużej postała, warto ciąć jej łodygi pod skosem. Pamiętajcie o tym. Konwalie są łatwe w uprawie i nie są wymagające. W łatwy sposób można je też rozmnożyć. Wiosną lub jesienią wystarczy oddzielić kłącza i zasadzić je w nowym miejscu. Wykopane kłącza należy podzielić na mniejsze fragmenty o długości 5 cm, zachowując na każdym minimum jeden pąk. Kłącza takie umieszcza się płytko w ziemi na głębokości około 4 do 5 cm. Podział rośliny warto wykonywać także co kilka lat, jeśli konwalia za bardzo się rozrosła i zagęściła, co pozwoli ją odmłodzić.
Preferują umiarkowanie wilgotne i przepuszczalne podłoża o odczynie lekko kwaśnym do umiarkowanego. W okresach suszy należy dodatkowo ją podlewać, aby zapewnić jej optymalną wilgotność podłoża. Ważne jest, aby unikać jednak zalewania rośliny, ponieważ może to prowadzić do gnicia korzeni. Konwalie nie są wymagające, jeśli chodzi o zasobność podłoża. Nie są to żarłoczne rośliny. Wystarczy raz w roku wiosną zastosować nawóz wieloskładnikowy, tylko o niskiej zawartości azotu. Konwalia jest również odporna na choroby i szkodniki oraz jest w pełni mrozoodporna, jeśli jest uprawiana w gruncie. Dzięki rozłogom, w postaci których zimuje, nie musimy martwić się o to, że może przemarznąć. Wiosną należy jednak uważać na ślimaki, które mogą pożerać młode pędy i liście. Uprawiając konwalię, należy pamiętać, że jest to roślina trująca. Często mówi się nawet na nią, że jest to piękna trucicielka. Zawiera silnie działające glikozydy nasercowe. Trzeba dlatego uważać z jej uprawą, jeśli posiada się na przykład małe dzieci lub zwierzęta. Również podczas wszelkich prac przy konwalii należy używać rękawiczek. Pamiętajcie, że każda część konwalii jest trująca: liście, kwiaty oraz owoce. Na szczęście te ostatnie pojawiają się bardzo rzadko. Są to małe czerwone kuleczki, które sporadycznie dojrzewają latem. Nawet woda, w której stała konwalia, jest trująca. Warto również wiedzieć, że liście konwalii majowej są podobne do liści czosnku niedźwiedziego. Jednak na tym podobieństwo się kończy. Konwalia majowa to roślina kłączowa. Czosnek niedźwiedzi to roślina cebulowa. Więc jeżeli nie jesteśmy pewni, wystarczy wykopać taką roślinę i wtedy już wiemy, czy jest to konwalia czy czosnek. Ponadto konwalia ma kwiaty, czosnek nie kwitnie. Konwalia ma przyjemny kwiatowy zapach. Czosnek natomiast, jak sama nazwa wskazuje, ma intensywnie czosnkowy zapach po przerwaniu liści. Dodatkowo warto zapamiętać, że w stanie naturalnym konwalia majowa nie jest pod ochroną, a czosnek niedźwiedzi jest i nie wolno go zbierać bez zezwolenia. Pomylenie konwalii z czosnkiem niedźwiedzim jest bardzo niebezpieczne, ponieważ ten drugi stosuje się często do sałatek, zup, sosów i past do kanapek. Można go zjadać na surowo lub stosować jako przyprawę po wysuszeniu. Jeśli więc przez pomyłkę zerwiemy konwalię, myśląc, że to czosnek niedźwiedzi, może nas ta pomyłka kosztować poważne zatrucie. Dlatego jeśli nie macie pewności, czy dana roślina to czosnek niedźwiedzi, lepiej jej nie zbierajcie i nie spożywajcie. A wracając do konwalii, jeśli nie obcinamy kwiatów do wazonów, to warto usunąć je zaraz po przekwitnięciu. Zapobiega to samosiewowi oraz pozwala zachować roślinie energię na kolejny rok. Jak w przypadku innych bylin, liści nie usuwa się aż do momentu ich naturalnego żółknięcia i obumarcia, gdyż dostarczają cennych składników odżywczych niezbędnych dla przyszłorocznego wzrostu i kwitnienia. Z ich obcięciem więc wstrzymajmy się nawet do listopada.
Jak widzicie, konwalia nie wymaga skomplikowanej pielęgnacji. Jeśli zapewnimy jej odpowiednie stanowisko i nawodnienie, to odwdzięczy się nam każdego roku cudownym kwitnieniem. Zadbajcie tylko o to, żebyście to wy kontrolowali jej wzrost, a nie żeby ona zapanowała nad waszym ogrodem. W przypadku tej rośliny jest to bardzo ważne. Jeśli nie będziemy panować nad jej intensywnym wzrostem, to w krótkim czasie opanuje spory teren i uprzykrzy nam życie, pojawiając się tam, gdzie tego nie chcemy i zabierając tym samym przestrzeń dla innych roślin. Ciekawa jestem również, jakie wy macie podejście do roślin trujących. Sadzicie je u siebie w ogrodach, czy raczej wolicie podziwiać takie rośliny u innych osób lub w kwiaciarniach? A może stosujecie jakieś ciekawe sposoby na zabezpieczenie ich przed dziećmi i pupilami? Dajcie znać w komentarzach pod filmem. Na koniec jeszcze mała zapowiedź i prośba do Was. W tym roku planuję wrzucić film, jak zagospodarować przestrzeń przy tarasie. Jesteśmy w trakcie budowy tarasu i planowania nasadzeń. Napiszcie w komentarzach, jakie rośliny macie przy swoich tarasach, co Wam się sprawdziło, co polecacie, a czego radzicie unikać i dlaczego. Może mnie czymś zainspirujecie. A jak już skończymy pracę, to na kanale pojawi się film, w którym pokażę, jak urządziliśmy nasz taras i jakie rośliny zostały posadzone i dlaczego wybraliśmy właśnie te. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Jeśli przedstawione treści Ci się podobały, daj łapkę w górę. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zacznij już teraz i nie przegap kolejnego filmu na dany temat.